No cóż, ruszamy. Nie było łatwo się dzisiaj poderwać z łóżka, jakkolwiek by to nazywał. Łukaszek się też ledwo rusza, także trzymajcie za nas kciuki, my musimy przetrwać, przejechać chociaż ten OS. Jutro będzie lepiej, później może znowu jeszcze lepiej. Najważniejsze, że jedziemy i podjęliśmy taką decyzję bez względu na ból, bez względu na to, co się działo z samochodem, bo mechanicy też całą noc pracowali, także dało im to w kość. Ale samochód znowu jak nowy. My trochę mniej. <laughs> O, przepraszam. No jedziemy. Trzymajcie kciuki.
Ruszamy. Ciężko jest fizycznie i mentalnie, ale postaramy się jeszcze pojechać już teraz bardziej dla orkiestry, dla kibiców, dla swojego doświadczenia. Czy będzie przyjemność, zobaczymy, jak ruszymy do OS-u, jak będzie się zachowywać samochód i nasze ciała.
No i nasza drużyna odjechała.
Życzymy im jak najlepiej.
Tak, trzymamy kciuki. Całą noc pracowaliśmy, żeby postawić ich na nogi i teraz trzymamy kciuki za kolejny etap i tego też o to was prosimy, żebyście trzymali kciuki, dopingowali.
Ogień na tłoki.
Do zobaczenia.
Ciężki dzień. Ile razy o wow <laughs> i takiego różnego rodzaju dźwięki padały w samochodzie, bo obydwa jesteśmy dosyć mocno kontuzjowani z Łukaszem. Ale jak widać, trzymamy się i dojechaliśmy do mety. Były nawet momenty, że prosiłem go, czy byś nie pomógł mi zmieniać biegi, bo ta ręka nie do końca moja działa. Ale no taki jest to sport, taki jest ten rajd. Trzeba przetrwać, trzeba się hartować. Samochody się rozpadają, a ludzie mają być w jednej części. Cieszę się, że dojechaliśmy, bo naprawdę to był taki dla mnie sprawdzian wewnętrzny, czy mogę przewalczyć ten ból, czy Łukasz wytrzyma. Także nawet chwilami jechaliśmy szybko, nawet były momenty, kiedy naprawdę się dobrze czuliśmy, ale no niestety każde potężne czy mocne uderzenia, których wiadomo na Dakarze jest wiele, no od razu odzywało w nas to, co trzeba. No tak podjęliśmy taką decyzję, że jedziemy i nie wycofujemy się w tej chwili z tego, aczkolwiek obydwaj parę razy sobie powiedzieliśmy, co my tu robimy, ile jeszcze możemy wytrzymać. Ale jeszcze raz powrócę do tego, trzeba się zawsze zmierzyć ze swoją słabością i chyba to jest teraz dla nas głównym celem. Aczkolwiek no, ten żal po tym, że przyjechaliśmy tu walczyć, że tyle przygotowań, tyle miesięcy, tyle pracy, gdzieś to w nas siedzi i pewnie naciskając gaz zawsze gdzieś to na to będzie ten wpływ tego zdarzenia, które się... Ja nawet w nocy sobie przemyśliwałem, co mógłbym zrobić lepiej, co mógłbym... Takie są przypadki. No, jedyne, co jest ważne, że ocaliliśmy życie ludzkie, że ten motocyklista po prostu pojechał. Najbardziej śmieszne jest to, że on nawet nie wiedział o tym, że śmierć przeleciała koło niego tak o centymetry. Taki jest to sport, jest bardzo niebezpieczny. Każdego dnia wyprzedzam kilkudziesięciu motocyklistów, którzy no też chcą dojechać do mety i to jest naprawdę niebezpieczne w kurzu. Zobaczenie w ostatniej chwili motocyklisty też jest trudne i dzisiaj no niestety już z taką większą rezerwą jechałem koło chłopaków, którzy tak dzielnie na tych dwóch kółkach się trzymają. Cóż więcej, jutro po tym naszym spaniu w namiociku, bo dzisiaj będziemy spali w namiocie, kolejne 300 km, podobno bardzo szybki odcinek specjalny, to mam nadzieję, że szybko zjedziemy do mety.